Cześć, z tej strony Pan Korepetytor. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego nagrania z cyklu Matematyka po polsku. Matematyka po polsku jest to cykl, w którym regularnie raz w tygodniu omawiamy jeden prosty temat matematyczny, tak ażeby stał się on dla Was bardziej zrozumiały, bardziej przejrzysty, bardziej po polsku. Dziś spojrzymy na temat związany z funkcją kwadratową, a w szczególności skupimy się na postaciach funkcji kwadratowej. Wielu z Was z pewnością w szkole już o tym słyszało, wielu z Was przygotowujących się do matury też o tym wie, że jest to temat, który bardzo często pojawia się czy to w zadaniach zamkniętych, czy finalnie w zadaniach otwartych. No ale znów postacie funkcji kwadratowej, postać kanoniczna, postać iloczynowa, postać ogólna, znów brzmi to jak jakaś obca mowa. Więc zajmijmy się tym po kolei, tak jak to robimy w poprzednich odcinkach, krok po kroku. Wyjaśnijmy sobie wszystko tak, ażebyśmy mogli na koniec rozumieć i wiedzieć, na czym polega zamiana tych postaci. Zacznijmy. W pierwszym kroku powiemy sobie o takich podstawach, czyli czym w ogóle są te postacie funkcji kwadratowej i czym jest funkcja kwadratowa. Mamy już jeden film nagrany w takich podstawach. Dziś spróbujemy troszkę to rozszerzyć, a więc dla tych, co nie pamiętają, to przypomnijmy sobie: funkcja kwadratowa f od x jest kwadratową wtedy, kiedy zapisujemy ją w takiej postaci. Tak? Tutaj piszemy na razie postać ogólną bx plus c. No ale znów jakaś abstrakcja się pojawiła, więc żebyśmy nie drążyli tej abstrakcji w nieskończoność, to od razu powiem, że litery x są zmiennymi, więc one jak gdyby występują w takiej postaci i ich nie zamieniamy. Zwykle we wzorze funkcji kwadratowej będziemy mieli za to podane liczby i te liczby będą w postaci litery a, b i c. No więc dla przykładu, żeby nam było łatwiej dojść do takiego zrozumienia, możemy powiedzieć, że mamy funkcję tego typu. No i co? Mamy 2x kwadrat na przykład minus 2x minus 12.
Tutaj czasami możecie jeszcze zobaczyć zapis takiej postaci, y równa się. To są dokładnie równoważne zapisy, czyli wartość jak gdyby zapisu jest taka sama, ta część tutaj widoczna f od x, tak, i y można stosować wymiennie, tak, czyli raz jest y, raz jest f od x. Efekt końcowy jest ten sam, więc nad tym się nie skupiajmy. Skupmy się bardziej na tym, co mamy po stronie prawej, czyli tu. No i teraz tutaj mamy funkcję kwadratową w postaci ogólnej, bo taka postać bez nawiasów, krótko mówiąc, to jest postać ogólna. Tak? Teraz, skoro to jest postać ogólna, to czym jest to A, B i C? Tam też mamy jeden film, który o tym mówi. Ja tak tylko na szybko dla przypomnienia. A w tym przypadku to będzie liczba, która stoi przy x kwadrat, czyli dwójka. Przed nią jest znak, a dokładnie brak znaku, czyli jest plus. B to będzie minus dwójka, bo zawsze bierzemy ze znakiem. C to będzie minus dwunastka. To jest podstawowa rzecz, którą musimy wiedzieć, żeby móc iść dalej. No i teraz o co chodzi w postaciach funkcji kwadratowej? Zróbmy sobie troszkę miejsca i najpierw powiemy sobie o postaci iloczynowej. Tak? Postać iloczynowa z definicji powinna wyglądać tak. Y równa się a x minus x1 i x minus x2. I teraz ta wersja jest tylko wtedy, kiedy nasza delta, o której mówiliśmy sobie w filmie z funkcji kwadratowej, jest większa od zera. Czyli jak policzymy deltę, wyjdzie nam więcej niż 0, a a to jest dokładnie to samo a. Tak? To jest ta sama liczba, tak? Czyli ją po prostu podstawiamy. Druga wersja postaci iloczynowej to jest a x minus x0 do kwadratu. I tu znowuż a to jest to samo, a resztę obliczamy, a ta postać jest tylko wtedy, kiedy delta będzie równa 0. Kiedy delta jest mniejsza od 0, bo niektórzy zobaczą, że tak, mamy już liczby dodatnie w tym miejscu, w tym mamy 0, a gdzie ujemne? No ujemne są tu, ale wtedy to jest po prostu brak. Nie da się zapisać postaci iloczynowej wtedy, kiedy delta jest mniejsza od 0, ale dlaczego tak jest, powiemy sobie już w innym odcinku. Teraz skupmy się na tejże funkcji, tak? Jak to zamieniać i jak przechodzić z jednej postaci do drugiej. Tak? Powiedzieliśmy sobie, że to są postacie iloczynowe.
Iloczynowa, tak? A mamy postać ogólną widoczną tu. Skoro mamy postać ogólną i chcemy przejść do iloczynowej, to co my musimy zrobić? No niestety zawsze musimy policzyć deltę, ponieważ musimy stwierdzić, czy mamy przypadek ten, ten, czy ten. Tak? Więc żeby do tego dojść, to liczymy deltę. Deltę już o tym też sobie mówiliśmy w tamtym nagraniu, więc nie będziemy się bardzo jakoś tutaj rozpisywać. Przepiszemy sobie tylko wzór. B kwadrat minus 4ac. Podstawiamy liczby. Minus 2 do kwadratu minus 4 razy 2 i razy minus 12, tak? To łatwo policzyć, to będzie 4 plus, no i tu mamy ile? 8 razy 12, czyli 96, tak? Czyli nasza delta wyjdzie nam równą stówkę. I co to nam daje? No, skoro mamy już deltę, to teraz możemy przejść do policzenia czegoś, o czym też już sobie wspominaliśmy w poprzednim odcinku, x1 i x2, ponieważ mamy przypadek delty większej od zera. No więc x1 liczymy z wzoru minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. No więc co będziemy mieli? Minus b, no b powiedzieliśmy sobie, że jest minus 2, czyli to będzie minus minus 2, minus pierwiastek z delty, a delta to wiemy, że jest równe 100. I dzielimy to przez 2 razy a, czyli dwójka. Teraz sobie policzymy. Pierwiastek ze 100 to jest 10, ponieważ 10 razy 10 daje nam stówę. Czyli będziemy mieli co? 2, minus z minusem daje plus, odjąć 10 przez 2 razy 2 to 4, czyli minus 8 przez 4, a więc będzie to minus 2. I teraz policzymy sobie x2. x2 jest równy ile? Dokładnie wzór jest praktycznie identyczny, różni się tylko jednym znakiem w tym miejscu, plus pierwiastek z delty przez 2a. A więc w zasadzie możemy sobie z tego miejsca to skopiować. Tu tylko zmieniając znak, czyli będzie 2 plus 10 przez 4. Czyli mamy 12 przez 4, 12 czwartych. Tak jak mówiliśmy, kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, czyli 12 podzielić przez 4 to 3. Mając już te liczby, możemy śmiało skorzystać z naszego wzoru, który był na samym początku. Ja go jeszcze raz przepiszę.
Czyli co mamy? Słuchajcie, wzór był taki. Y równa się a x minus x1, x minus x2. Skoro taki był wzór i znamy już wszystkie wartości, no to co robimy? Y równa się a było równe 2, czyli wstawiamy dwójkę. X jest zmienną, której nie podstawiamy. X1 wyliczyliśmy, to było minus 2. Tak, w ten sposób sobie zrobimy, żeby nam to się nie pomieszało. I mamy x minus trójkę. Oczywiście tutaj musimy ten nawias opuścić. Dwa minusy, widoczny jeden tu, drugi tu, dadzą nam plus, czyli będzie tak. 2 x plus 2 x minus 3. Tak? Mamy postać ogólną, przerobioną na postać iloczynową. Jeżeli byśmy chcieli sobie teraz to sprawdzić na szybko, czy to działa, no to zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Żeby to sprawdzić, to trzeba po prostu to wymnożyć. Czyli 2x plus 2, x minus 3. To co tu będzie? Dwójeczkę przepiszemy, a nawias mnożymy wszystko przez wszystko. Jeżeli macie jakieś problemy z wyrażeniami algebraicznymi, śmiało piszcie w komentarzach, zrobimy film w następnym przypadku o działaniach na wyrażeniach algebraicznych. A my teraz sobie zrobimy tak. X razy x to będzie x kwadrat. X razy 3 minus 3 dokładnie to będzie minus 3x. Następne działanie to jest 2 razy x, czyli 2x na plusie i 2 razy minus 3 to minus 6. Tutaj to możemy sobie policzyć, tak? Bo minus 3x plus 2x to będzie minus x. Tak? Bo minus 1, minus 3 plus 2 to minus 1. No i teraz wymnażamy sobie 2 razy x, to będzie y równa się 2x kwadrat, 2 razy już uproszczony minus x to będzie minus 2x. No i na koniec oczywiście też 2 razy minus 6 to będzie minus 12. Tak? I tu mamy sprawę załatwioną. Sprawdźmy, czy wynik jest ten sam jak z początku. Na początku mieliśmy co? 2x minus 2x, 2x kwadrat minus 2x minus 12, to jest tu. Sekundeczkę, coś tu się nie naklikało. To będzie to, tak? No i zapamiętujemy.
Przesuńmy się. Troszkę się niestety oddaliło. Na szybciutko się przybliżymy. I mamy ten wynik, tak? Czyli wynik nam wyszedł. Wszystko działa. Mamy jeszcze postać kanoniczną, o której zapewne sobie dziś już nie zdążymy w naszym krótkim filmiku powiedzieć, ale jeżeli Was to interesuje, to śmiało piszcie. Postać kanoniczna jako wzór to jest a x minus p do kwadratu plus q. O p i q już sobie mówiliśmy, jak się liczy, więc jak coś śmiało możecie to policzyć i spróbować podstawić. A ja ze swojej strony oczywiście z chęcią nagram taki film pokazujący zamianę na postać kanoniczną. Niemniej jednak tutaj przejście z postaci ogólnej na iloczynową już mamy. W drugą stronę, jak widzieliście, jest bardzo prosto, po prostu wymnażamy, czyli po tym nagraniu powinniście bez żadnego problemu przechodzić z postaci ogólnej do iloczynowej i odwrotnie. Po co to robimy i dlaczego? Oczywiście ma to swój sens, to nie jest tak, że robimy to dlatego, że zadanie od nas tego wymaga. Są pewne zalety jednej z postaci, tak jak i wady tejże postaci. Więc tutaj śmiało piszcie, ja z przyjemnością Wam to rozjaśnię i nagram kolejny film. Ja ze swojej strony na dziś już bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że temat w miarę został wyczerpany i jest zrozumiały. Oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Dzielcie się informacją o tym kanale ze znajomymi. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. I widzimy się już za tydzień przy kolejnym nagraniu kolejnego odcinka z cyklu Matematyka po polsku. Ja życzę Wam udanego tygodnia. Wszystkiego dobrego. Cześć.